Właśnie chyba kogoś przejechaliśmy.
Sorry.
Komu to piszczy? Jesteś, jesteś, kochanie.
Nie, bo pomyśli, że chcesz mu grozić.
A właśnie, ten biedny pan nas wyrzuci stąd za chwilę.
Nożyk jest grany, Momonia.
Ale widziałam, tak w kieszoneczce sobie mój James Bond włożył. Super.
A w drugiej latarka.
<laughs> Naprawdę?
To nie jest latarka, kochanie, co teraz trzymasz. Poza tym chyba widzisz, że większe.
<laughs> No właśnie.
Hej, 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 please, please.
Szybciej samochody trzeba łapać.
Takie please, please nie do końca działa.
No ale co chcesz zrobić? Tak, czy co?
Jedzie bez nas, nie? On jedzie z naszymi torbami, nie? Ale okej. Wiesz, moja torba odjeżdża? <laughs>
Dobra, ale co, jedziemy z nim?
Nie, czekamy tu. To jest pierwszy dzień. No i zobacz, pięknie poszło. I co? Może źle zrozumieliśmy go, bo on mi powiedział cały czas, że on mieszka 2 kilometry tam. W związku z tym może chciał mi powiedzieć, że my mamy te 2 kilometry do zrobienia, nie? Dobrze, okej, idziemy na ryzyko? Bo okej, no to idziemy. No tam tego naszego pana, nie? Bo on mi pokazał tą stronę. You know, Nang, Nang. Okej, to nie tu. Nie ma na dobrą sprawę.
Zapnij sobie pas, będzie ci łatwiej trochę.
Nang! Nang! Może we dwoje? Jedna strona twoja, jedna moja. Chodź.
Możemy i tak.